No. Niedługo ZUS zacznie przysyłać do nas listy na temat prognozowanej wysokości naszych emerytur. I informacja, tak twierdzi ZUS, będzie przejrzysta, napisana prostym językiem z elementami graficznymi. Ten element graficzny uzyskamy, łącząc cyfry w liście, dzięki czemu otrzymamy rysunek, obraz naszej przyszłej emerytury i rysunek trzeba będzie pokolorować na brązowo. I słuchajcie, narosło wiele, narosło wiele nieporozumień na temat emerytur. Na pomysł emerytur wpadł pod koniec dziewiętnastego wieku cesarz Niemiec Otto von Bismarck i emerytura przysługiwała siedemdziesięciolatkom jako forma ochrony przed nędzą. I myśmy przez te całe lata zgubili tę pierwotną ideę emerytury, że ona ma jedynie chronić przed bidą, nędzą. Myśmy sobie pod wpływem reklam, na przykład otwartych funduszy emerytalnych, zaczęli wyobrażać, że na emeryturze będziemy na bogato spędzać wakacje pod palmami, uganiając się z szampanem za dziewczynami, które z piskiem będą udawać, że uciekają. Nie, że będziemy sobie <laughs> lepić modele kartonowe, robić wazoniki z butelek, pokrywając je papierem umoczonym w kleju z mąki i wody. Myśmy się okazuje tych reklam nie zrozumieli. Nam się błędnie wydawało, że te reklamy pokazują życie nas, przyszłych emerytów, że tam w kosmos lecimy, nie pamiętacie. A te reklamy dotyczyły przyszłego życia tych, którzy zarządzają naszymi składkami. Takie drobne bidziu, nieporozumionko. No nie, nie ma o czym mówić. Co robić zatem? No nie ma wyjścia, słuchajcie. Trzeba siać szczaw i sadzić mirabelki. To zdrowe.